Będą streamy, Rafał? Na razie nie będzie streamów.
Polski internet od wielu lat pełen jest patologicznych zachowań transmitowanych na żywo w sieci. Transmisje są szokujące, a to podbija oglądalność. Patologiczne transmisje mają być karane i blokowane w internecie. Popularny Papa Smerfik, który nagrywa bezdomnych, nawet nie chce słyszeć słowa live. Mówi, że nie ma takiego słowa u siebie w słowniku. Czy boi się konsekwencji swoich czynów?
Jaki live, chłopie, weź ostygnij. Ja na razie nie mam w swoim słowniku takiego słowa jak live. U mnie na razie, ja na razie live'ów żadnych nie robię.
Ministerstwo Sprawiedliwości postanowiło wytoczyć wojnę patologii w sieci. Przygotowywana jest nowelizacja ustawy, która przewiduje to, że patostream będzie uregulowany w kodeksie karnym, ponieważ dzisiaj jest problem, z jakiego przepisu można postawić zarzuty patologicznym streamerom. Drugą istotną sprawą jest to, żeby to przestępstwo było zagrożone wysoką sankcją karną. Ustawa ma być takim swoistym straszakiem. Czy patostreamerzy przestraszą się tego? Posłuchajcie wypowiedzi ministra.
Przepis pełni różną funkcję, w, między innymi funkcję odstraszającą. Ja mówiłem o tym, że przewidujemy wysoką sankcję, bardzo wysoką, bo jest wysoki stopień szkodliwości społecznej, a z drugiej strony, no, tak jak widzieliśmy w tego rodzaju treści, żeby ponieśli odpowiedzialność. Jestem przekonany, że to odstraszy te oso- osoby potencjalnych aktorów, czy tych, którzy nakręcają tego rodzaju filmy i którzy czynią sobie z tego także no, takie narzędzie do zarabiania, tak jak pan powiedział kilka minut temu, przecież oni na tym zarabiają i to niemałe pieniądze i czynią sobie jakby takie poletko, tworzą poletko i tutaj dla tych ludzi często zdrowie, życie, godność żadnego, żadnego znaczenia, więc trzeba z tym walczyć i obiecuję, że te przepisy ujrzą światło dzienne, ale szczegóły poznacie państwo niebawem.
Jak można wywnioskować z wypowiedzi ministra, przepisy mają odstraszać potencjalnych patusów. Jego zdaniem karami mają być objęci zarówno potencjalni aktorzy, jak i reżyserowie, którzy stworzyli sobie stałe źródło dochodu. Ciekawą wzmianką jest również to, że niewykluczone, że do odpowiedzialności zostaną również pociągnięci osoby wpłacające donaty. Choć według mnie ten zapis nie przejdzie, gdyż każdy ma prawo wydawać swoje pieniądze tak jak chce. Jak myślicie? Czy to dlatego Papa Smerfik nie robi już live'ów? Gdyż wiszą nad nim ciemne chmury? I mogą być z tego większe konsekwencje? Wiadomo, że jedną sprawę ma w toku. Co o tym wy myślicie? Dajcie znać w komentarzach. To wszystko, co wam na dzisiaj przygotowałem, drodzy widzowie.
Zapraszam do dyskusji w komentarzach. A ty, drogi widzu, jeżeli jeszcze nie subskrybujesz mojego kanału, zapraszam do subskrypcji. Dzięki temu nie ominie ciebie żaden materiał. Pozdrawiam serdecznie, trzymajcie się ciepło. Z fartem, piona!